Kabiny dźwiękoszczelne firmy KEMPER można konfigurować w indywidualnych rozmiarach. Wejścia wyposażone są w przesuwane w bok żaluzje. Łatwe w poruszaniu ramię odciągowe zapewnia optymalne wychwytywanie. Opcjonalnie jest ono dostępne z oświetleniem L E D. Ze względu na swój kształt, okap odciągowy firmy KEMPER wychwytuje czterdzieści procent więcej dymu spawalniczego niż tradycyjne okapy. Czerwone szybki ochronne pozwalają na bezpieczny wgląd z zewnątrz. Kabiny szlifierskie firmy KEMPER zapewniają optymalną ochronę podczas szlifowania. Stoły szlifierskie odciągają cząsteczki pyłu szlifierskiego zarówno od dołu, jak i od tyłu. Stoły dostępne są w różnych rozmiarach. W przypadku większych elementów można opuścić ścianki boczne. KEMPER oferuje również stoły odciągowe do cięcia ręcznego. Tutaj optymalne wychwytywanie powietrza zawierającego szkodliwe substancje następuje od dołu. Certyfikowane przez I F A instalacje odciągowe i filtrujące filtrują powietrze zawierające szkodliwe substancje i kierują je ponownie do pomieszczenia. Przetwornik częstotliwości zapewnia oszczędność energii. Poziom głośności instalacji wynosi sześćdziesiąt pięć decybeli. To tylko kilka z najważniejszych cech urządzeń odciągowych i filtrujących firmy KEMPER. KEMPER – właściwy partner w technice odciągowej i bezpieczeństwie pracy.